Witajcie w kolejnym odcinku na kanale JJ Games. Dzisiaj zaczynamy oficjalnie maksowanie Astro. To kiedyś, to na święta. Zaczynamy dzisiaj oficjalnie maksowanie Astro. No i zaczynamy oczywiście od mgławicy Goryla. Więc tak, tutaj czego nie mamy? Nie mamy poziomu do tajnej galaktyki. Tak, ta gra się jeszcze nie kończy. Musimy sobie wziąć to tutaj typa i rzucić tam. To było widać nawet na moim, to miejsce było nawet widoczne na moim pierwszym odcinku chyba. O! Można podeptać sobie po lewe, fajnie. Tak, tajna galaktyka. Pierwszy raz będzie widoczne to na ten fajny mini filmik. No. Więc, jak widzicie, mamy tutaj jeszcze sekretną galaktykę. A, galaktykę zaginioną. No. Dostaliśmy tutaj level 1, ale nie będziemy teraz tych leveli robić. No to znowu nie zdobywamy. Tutaj też nie zdobyliśmy tej tajnej galaktyki, ale... Znaczy tego tajnego poziomu, ale był już widoczny całkowicie, w sensie była już ta planeta. Nawet na odcinku to ją odkryłem. O! Przez przypadek to wcisnąłem. Niszczymy tę pochodnię. To nie możemy sobie chyba tam walić gdzieś. Nie, nie da się. No to trudno. No i nie wiem, czy to pomijać, czy... A, nie da się. No to to będzie wycięte. Powodzenia, Pawelosos. Hehehehe. Nudziło mu się w życiu, co ja poradzę.
To na niepewnym gruncie. Jeden. He. Ja mogę ich po prostu zniszczyć, ale mi się nie chce. Wolę to tak zrobić. O, dostałem osiągnięcie ratunkowe małpie figle. Bazowiec. Nie zawaha się, by wziąć szeroki zamach. No, fajnie. A to zajmujemy się następną galaktyką. A konkretnie zrobimy żywiołowy archipelag teraz. Ja mam tu wszystkie rzeczy? Tak. Tutaj nie jestem pewny, gdzie jest... A, mamy dużo kasy. No, nie jestem pewny tutaj, gdzie jest ta sekretna galaktyka, więc pożyczę sobie tutaj tego ptaka. Płacimy za niego oczywiście. 200 tych monet. A, to tutaj było. Tak myślałem, znaczy w sensie... Aha. Czy ja znałem to miejsce, tyle że no... Myślałem, że tutaj nie ma tego. O, mamy świnkę skarbonkę. Możesz tak to złapać? Nie. No co ptaszył nie powie, że tutaj jest ten sekret. No to widzimy się, jak już dojdę do następnego poziomu. Mikro niespodzianka. Jeden z moich ulubionych leveli. Tutaj też nie jestem pewien tych miejsc, więc wezmę sobie ptaszeła.
Gdzie? A, tam. Naprawdę ja tego kiedyś mogłem nie zauważyć? Da się? Dobra, najwyraźniej tak. Najwyraźniej to jednak przewidzieli. O, może tak. No to fajnie. Wiedziałem. Trzeba teraz będzie pozbierać te wszystkie poziomy. Zawodowy golfista. Kocha birdie, eagle i albatrosy. Retro zmagania 2. Pędzimy straszliwie. Ile ich tu? A, to było prostsze niż myślałem. O, dostałem osiągnięcie tańczący z mackami. Pewny siebie rywal. Tylko spróbuj go zaatakować. Powolne kasyno. Lecimy. Bierzemy sobie naszego ptaszeła. To podczas maksowania Astro będzie chyba nasz najlepszy przyjaciel. Nawet to jest zwolnione. A, tutaj była trampolina.
Znał mój zegar. No to zdobyliśmy tutaj wszystko. No, uda nam się raczej jeszcze jeden poziom zrobić. No to niech będzie łaźniowe starcie. No i zdobyliśmy kolejną sekretny poziom. Teraz może jeszcze sobie uwolnić wielkiego brata zrobimy, bo tutaj też jest tajna sekretna galaktyka. Znaczy jest poziom do sekretnej galaktyki, czy tam galaktyki, no wiecie, o co mi chodzi. Tylko znowu nie wiem, gdzie jest. Szybko poszło. Tu gdzieś. A, tam. Czy ja się mogłem po prostu odwrócić? A to może spróbujemy jeszcze jeden poziom. Co to jest? To jest to. Okej. A, mamy puzzle. I jaki mamy jeszcze? A inne poziomy mamy tutaj zrobione. A sobie zrobię turlającą się gwiazdę Luna, już tak? Nawet nie jestem pewien. Tak. A, zaraz, przecież tam by się pokazało. No. No. Zaraz zwariuję. <sighs> Zaraz zwariuję. Okej, już jest 31 minut. Możesz się pośpieszyć. Wy to macie fajnie wycięte, to chyba u was trwa do 12 minut. Bo tutaj nie ma za bardzo co oglądać. No i po co ja dalej gadam i tak mnie nie będzie słychać, bo będzie to przyspieszone mocno.
A. O, dostałem kolejne osiągnięcie. Serdecznie dziękujemy. Bo wiecie, że to jest wąż.
Oh my God!
Cwany kot. To kocur o licznych przywarach. No i tego to z 308 mamy już 212 robotów. No tam to niech sobie poleci. No. No to ja wam tak to dziękuję za oglądanie. I widzimy się za tydzień w następnym... Mało brakowało. No i widzimy się za tydzień w następnym odcinku. Narka.
We're no strangers to love. You know the rules, and so do I. I feel commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you. We've known each other for so long. Your heart's been aching, but you're too shy to say it. Inside we both know what's been going on. We know the game and we're gonna play it. And if you ask me how I'm feeling, don't tell me you're too blind to see. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie And hurt you. Never gonna give, never gonna give. Never gonna give, never gonna give. We've known each other for so long. Your heart's been aching, but you're too shy to say it. Inside we both know what's been going on. We know the game and we're gonna play it. I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie.
Polipka.